Cześć, ja jestem CyDi i witam was w kolejnym odcinku z gry Furi. Wybaczcie, że odcinków nie było przez kilka dni. Dlaczego? Ponieważ zepsuł mi się mikrofon, który służył mi co prawda przez ostatnie 4 lata, więc to całkiem i tak długo. No i zamówiłem nowy, musiałem czekać na niego kilka dni i jak już nowy przyszedł, to niestety sprawiał tak ogromne problemy, że już po prostu doprowadzał mnie po prostu do szaleństwa. Czy to tym, że jego jakość nie była do końca dobra, czy to, że miał jakieś ogromne szumy i piski, czy to dlatego, że jeszcze doprowadzał mój komputer do też jakiegoś szaleństwa, gdzie czułość się zmieniała na lewo i prawo i nie działało to najlepiej, ale mam nadzieję, że po 2 dniach próby naprawienia, ogarnięcia tego wszystkiego, wszystko już jest w jak najlepszym porządku. Obym się nie mylił. Idziemy dalej.
This one, upstairs, arrogant, self-righteous, and cold, that's her. She started it all. She even got me locked up. You're going to see her little show out there. All this nobility and self-sacrifice. But really, she's just trying to clean up her mess. Just remember, she's messing with your head. Don't listen to her.
Tą scenę oczywiście już widzieliśmy w ostatnim odcinku,
Feel it in your heart, your anger, your instinct. You don't belong here. And give her a good kick from me.
gdzie też odkryliśmy sekretne zakończenie gry, co zmusiło mnie do przechodzenia gry od nowa, żeby wrócić do tego momentu.
Walk with me. It was all a mistake. The cell, the restraints.
Powiem ci, że nie chce mi się ciebie słuchać, bo już to wszystko ostatnio widzieliśmy. Więc
Stay with me.
wybacz, ale mój cel jest inny.
Why are you leaving? What's not to like here?
Jest ogólnie fajnie.
If you go any further, I have no other choice, and you even less than me.
Jest fajnie, ale no... Ja tu jestem, żeby się z tego więzienia uwolnić, a nie żeby tu na zawsze zostać. Nawet w takim miłym towarzystwie.
How dare you shun me and turn down all of this? You have no idea. I was your only hope. You have brought this upon yourself, stranger.
Przed nami The Song. Pieśń, piosenka, czy może Mercy.
I'll make you stay.
Bez wątpienia jeden z moich ulubionych bossów w tej grze. I na 100% boss z moją ulubioną muzyką z bossa w tej grze. Druga moja ulubiona piosenka w tej grze to właśnie ta, którą słyszeliście przy zakończeniu w poprzednim odcinku.
Więc z chęcią bym zrobił z tego taki cichy odcinek, żeby wam pozwolić posłuchać tego fantastycznego utworu.
You made me do this to you. I didn't want to hurt you, but I will.
Wydaje mi się, że na tej walce bardzo warte używanie jest ładowanego strzału, ponieważ to zadaje jej duże obrażenia, jeśli się już ostatecznie uda trafić.
Why so stubborn? Just go back. There is no better outcome.
Ale mimo wszystko postaram się w nią po prostu na spokojnie strzelać, ponieważ jest to taktyka stosunkowo łatwa. Te zwykłe strzały też jej troszeczkę obrażeń zadają. Tutaj ten atak jest troszeczkę mocniejszy, bo nie tylko leci w naszą stronę, ale przy tym jeszcze ma dwa wielkie lasery koło siebie. Nie grałem w grę przez tydzień i już po tych kilku minutach gra mnie uświadamia, dlaczego jest to moja ulubiona gra tego roku na chwilę obecną. To już łatwe nie było do uniknięcia, nie ukrywam. W tym momencie powinno się zbierać te przedmioty lecznicze, ale jako że nie ma tutaj czegoś takiego jak walka wręcz, a wystarczy ją dobić i przechodzi się do kolejnej fazy,
Oh, what more could you possibly ask of me?
to też wolę pograć troszeczkę bardziej agresywnie, bo wiem, że nic złego po prostu mi się tutaj nie ma prawa stać. Takie ataki to coś najgorszego dla mnie, nie wiem czemu, ale mam ogromne problemy, żeby takie fale omijać. Okej. To trudne do uniknięcia nie jest, więc słabo, że mi nie wychodzi uniknięcie tego. Ale w trzeciej fazie również jest tylko ta część właśnie walki, gdy ona w nas strzela. No i tak naprawdę my również w nią strzelamy.
You made me do this to you. I didn't want to hurt you, but I will. You don't realize how much I sacrificed to bring you this.
Więc nie ma tutaj walki wręcz. Dopiero teraz taka właśnie walka się pojawia.
Ow!
Nie wiem, ile razy już tej muzyki słuchałem, ale cały czas mi się ona nie nudzi. To jest tak... To jest bez wątpienia jeden z moich ulubionych utworów, jakie kiedykolwiek słyszałem w grach.
Stop this, right now!
Ten właśnie i ten z finałowej muzyki. Znaczy, no z zakończenia, tak? Pozbierajmy sobie w tym momencie troszeczkę życia, gdy ona w nas strzela i przechodzimy do fazy walki wręcz po raz pierwszy, tak naprawdę właśnie w walce z tym bossem.
Prawie. Uuu, to był zły pomysł. Ile robisz takich ataków? 3? 3. No okej, pokonane.
You're hurting me so much. You will stop at nothing, right?
No, na to wygląda niestety. To jest faza, tak mi się wydaje, w której ona łączy walkę wręcz i właśnie strzelanie się z nami. Ale jak widzicie, idzie to całkiem szybko. Cieszę się, że po tygodniu niegrania nagle nie okazuje się, że będę ginął bez przerwy tutaj. Na szczęście jakoś obywa się bez tego. Chociaż dzieje się tu coraz więcej. I teraz jest najgorsze. Na szczęście się udało. Oj, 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 co ty zaczęłaś robić tu? Jeszcze ten design z tego bossa, taki anioł, który tak bardzo się poświęca, żeby nas, no, zamknąć, tak? Pokonana. Ostatnia faza przed nami.
Is your escape worth so much suffering? So many deaths?
Bolące słowa, nie da się ukryć.
I'm here to protect all that I believe in. You must listen to reason. There's no other way.
I ostatnia faza jest tutaj bardzo ciekawa, bo musimy rozwalić tutaj te filary, które ją tak jakby wzmacniają, trzymają przy życiu. Tą tarczę tak jakby uruchamiają, coś takiego. Zbierzmy sobie życie. I właśnie z każdym takim filarem tak staje się tutaj większy chaos, więcej rzeczy lata po mapie. W tej chwili latają te żółte lasery, teraz dochodzi do tego czerwone pole, nazwijmy to w taki sposób, czyli no moja po prostu pięta achillesowa w tej grze. Teraz dochodzą z nieba pioruny, właśnie w te takie niebieskie pola na ziemi.
I curse you for making us go through this. You are so blind, so arrogant.
I to jeszcze nie jest koniec, ponieważ musimy oczywiście jeszcze do niej dobiec, ale to już jakieś niesamowicie trudne nie jest. Perfekcyjna walka. Jestem dumny z siebie po takiej przerwie.
This will eat you up inside for the rest of your days.
I did not expect that. Not from you. I think I saw you hesitate after the last fight. You, of all people. Why would you ever hesitate? It made me think. I like it. It gives me hope.
To daje ci nadzieję, okej. Tego fragmentu jakoś wcześniej troszeczkę przeoczyłem. No ale tak, widzieliśmy, że nasz bohater już tutaj się zastanawiał, czy aby na pewno chce zabijać The Song, tak? Już tutaj nie zrobił tak kompletnie bez serca, jak przy tak naprawdę wszystkich poprzednio pięciu właśnie strażnikach. Tutaj już troszeczkę nie chciał tego robić. Jeszcze ta scena, gdzie właśnie ona jakoś się nie broniła ostatecznie, tak? Po prostu wiedziała, co ją czeka i po prostu to przyjęła na siebie. To też jest jedna z rzeczy, za którą tego bossa uwielbiam i to jest fajne, że ci bossowie mają też swoją pewną osobowość tutaj właśnie.
Oh, it's you. Well, I took care of this one. It was really tough. I'm no fighter like you, but I got my way. After the last jailers, I felt you deserved a little more from me. Call it my contribution to our escape. We're in this together. Now more than ever.
No i to jest bardzo ciekawy moment, bo tutaj królik nam mówi, że siódmym strażnikiem zajął się on własnoręcznie.
All the jail worlds were built from here by a genius architect. A perfectly designed masterpiece of a prison. This impossible, impassable prison. I tried so many times to find some way out of here, but there wasn't one, except for you.
Czyli ty również jesteś tu zamknięty ze mną razem. Teraz wiemy, dlaczego się do nas przyczepiłeś, powiedzmy.
If only I could have found a way out, without killing them, without freeing you. But I couldn't outsmart my greatest work. Slowly, that ancient animal part of my brain took over. The urge that made me fast when she was in danger, that kept me awake when she was sick. The architect gave up, and the father came up with a plan.
I know what you're thinking. There's a thin line between love and madness. Time will tell. You go ahead. I'll be with you in a moment. I like her. She's a lot like me. She's clever, and she has a plan.
No to siódmego strażnika również mamy już za sobą, ale to nie my musieliśmy z nim tutaj walczyć, a zrobił to właśnie sam królik i również właśnie na tym siódmym piętrze, na tym siódmej części tego więzienia, dowiedzieliśmy się wielu ważnych rzeczy. Więzienie zostało stworzone przez architekta. Tym architektem właśnie jest tutaj królik, który nam w tej chwili towarzyszy. Więc powiedzmy, że on za tym wszystkim stoi, za tym, dlaczego jesteśmy tu uwięzieni, więc dlaczego nam pomaga? No to również wiemy, że przez to, że to więzienie jest tak dobre, to on również nie może z niego uciec. Więc jedyna droga ucieczki dla niego, tak samo jak i dla mnie, to zabijanie strażników. Wiemy również, że on absolutnie nie wspiera tego, co robimy. Nie chce tych strażników zabijać, nie chce nam pomagać, ale musi. Dlaczego musi? No bo jest zarazem architektem, a <laughs> zarazem również ojcem i robi to wszystko dla kogoś. Co tym bardziej uświadamia nam, jak bardzo nasz bohater nie jest dobrym człowiekiem. No ale cóż, do pokonania zostało nam 3 strażników, więc widzimy się jutro w odcinku kolejnym z gry Furi. Do zobaczenia i cześć.